Wczoraj minęła pięćdziesiąta szósta rocznica założenia D K F-u Kwant. To z początku był klub w domu studenckim filmowy Riviera, który według schematu prelekcja, projekcja, dyskusja i do domu, albo bez dyskusji. Ja zostałem, od początku działałem w Kwancie, w Radzie Klubu. W sześćdziesiątym dziewiątym roku zostałem wybrany prezesem klubu i postanowiłem ten schemat zmienić. Zapraszałem specjalistów oprócz, oprócz prelegentów. Zacząłem organizować seminaria multikulturalne z, z, z udziałem światowej sławy filmowców, ludzi, pisarzy, ludzi polityki i tak dalej. No i działy się, jak tu Roman Gutek powiedział, kwa-, nie, niezwykły kwant, w którym się działy rzeczy niezwykłe. Ja działa, działałem bez jednego dolara, bez oczywiście e-maili, internetu, z telefonami na podsłuch, to w ogóle było możliwe do zrealizowania, a jednak, jednak się udało. No to sobie tru-, ja objechałem pół świata po, po emigracji szczególnie. Byłem w wielu klubach filmowych, na imprezach w, w Europie, w Azji, w Ameryce. I, i czegoś takiego, takiego klubu na świecie bez, się nie chwali. Nie było po prostu, nie było, który by taką działalność prowadził. No to było coś, w tej chwili widzimy, że to było coś niesamowitego, legendarne wydarzenia. Trudno sobie wyobrazić dzisiaj, jak to w ogóle mogło do tego dojść. Rzeczywiście mistrz światowego kina Michelangelo Antonioni po raz pierwszy przyjechał do Polski. W walizce taszył trzydzieści kilogramów, e, zawód reporter miesiąc przed premierą oficjalną w Paryżu i dwa miesiące przed Cannes. Wszystkie filmy Antonioniego pokazałem, poza, poza Chinami, które cenzura nie wyraziła zgody. To, to był marzec siedemdziesiąty piąty. W, w połowie maja film Literatura Iberoamerykańska z udziałem boskiego Julio Cortázara, dziesięciu Latyno, Latynosów. Następny rok e, e, współczesny film radziecki, cała czołówka filmowców radzieckich, których do nas nie przysyłano, tylko tych propagandowych. Oczywiście mojego przyjaciela Sergieja Paradżanowa z Gułagu nie mogłem wyciągnąć, czy Andrzeja Tarkowskiego nie, nie pozwolili, ale, ale to była impreza, gdzie młodzież i, i, i Warszawa, Warszawka drzwiami, oknami waliła na, na filmy radzieckie, które nam, e, które publiczność znienawidziła, bo e, Uczniów zaganiano o dziesiątej rano na filmy radzieckie, żeby statystyka była. Ja to towarzyszom w Moskwie powiedziałem, że was oszukują. Wam fałszywe statystyki e, pokazują, ja wam pokażę, jak się robi promocję e, kina radzieckiego. I no oczywiście tych filmowców światowej sławy no była nie, nie, niezwykła ilość. Pierwsze wielkie sympozjum to był Miklos Jancsó, który wtedy był wielkim reżyserem węgierski, węgierskim, Fernando Arrabal, Roland Topor. Po mojej emigracji myślałem, już nie będzie kwantu. Edward no, znakomicie po roku nabrał wiatru w, w, w żagle i sprowadził kolejnych mistrzów. Bertolucci, polska prapremiera, e, Ostatni Cesarz, Blaszany Bębenek ze Schlöndorffem, Putnam producent, Mastroianni z Nikitą Michałkowym, który wcześniej był na seminarium radzieckim. Pełna retrospektywa Żuławskiego, który był z nami blisko zaprzyjaźniony, z Sophie Marceau. No i no te dziesiątki te, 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 tego było. No i, i właśnie to, to ja się bardzo cieszę, bo jak to ja powiedziałem po rosyjsku, jest takie wspaniałe słowo rosyjskie jedynomyślenniki. Po polsku trudno to przetłumaczyć, ale powiedzmy ludzie, którzy podobnie myślą, podobne, do podobnego celu dążą. No i właśnie my jesteśmy takimi jedynomyślnikami, a, a też zaczynał pan niemalże swoją edukację na Akademii Filmowej, którą zakładałem czterdzieści sześć lat temu z profesorem Jackiewiczem, później dołączył doktor Rafał Marszałek i Andrzej Werner. Akademia działa do dzisiaj, czterdzieści sześć lat, jest uznawana na wszystkich uczelniach jako dodatkowe zajęcia interdyscyplinarne. Także, tak, także się jestem z tego dumny, się bardzo cieszę. A wtedy nie było filmoznawstwa, takiego wydziału nie było na studiach. To była pionierska, pionierska działalność. No. I, i, i wiele, wiele, wiele imprez Kwantu to, to, to były pionierskie imprezy. Jakiś tu socjolog nazwał Kwant, to była oaza wolności. To była oaza wolności. To było miejsce, gdzie można było w tych e, strasznych czasach, nie, nie no tak ponurych jak Gomułki, gdzie można było swobodnie dyskutować. E, nie, to znaczy nie zdąży, znaczy tak, e, e, moja ciocia Lala, Lidia Stix Agosti, która zaczynała wielką karierę na Biennale w Wenecji w, w, w światowej premierze Lulu z Giorgio Strehlerem, później światowej sławy reformatorem Teatru. Ona pomogła mi w przyjeździe Antonioniego. Ona mieszkała w tym samym domu, gdzie Federico Fellini, który z nią jak jeździł, była piękną kobietą, jak jeździli windą, to on chwytał ją za piersi. Ona mówi, słuchaj, ja powiem maestro. Jej mąż to Guido Agosti, który był pięć razy jurorem Chopinowskiego, był wiceprzewodniczącym Chopinowskiego konkursu od przedwojny do, do roku sześćdziesiątego piątego, najlepszy na świecie wykonawca Debussy'ego. E, Także to było możliwe i też już był przygotowany przyjazd Pasoliniego. I niestety zamordowanie Pasoliniego sprawę utopiło. Po, po Latynosach miał być, miało być międzynarodowe sympozjum science fiction co, między fantazją i realnością i miał być most powietrzny amerykańsko, Sojuz Apollo. Niestety na to się nie zgodzono. Miała być impreza z pogranicza kultur, o kulturze żydowskiej w Polsce. Singer wyraził zgodę na przyjazd noblista i, i no to, to też miała być niesamowita impreza. W każdym razie do tych moich wielkich imprez e, e, czegoś takiego nie było. W związku z tym nie było przepisów. I ja to mogłem zrobić, ale po tym wprowadzono przepisy, żeby robić imprezę międzynarodową, trzeba mieć zgodę M S Z-u i, i Naczelnego Zarządu Kinematografii Ministerstwa Kultury. A oczywiście jak, jak szło o Sojuz Apollo, no to, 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 to na szczeblu biura politycznego się rozgrywało, czy, czy, czy kultura żydowska. No. A tak, po latach, to już krótko powiem, moja córeczka przyjechała z Polski i mówi: tatusiu, czy ty wiesz, że ty jesteś na, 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 na liście Wildsteina? A ja mówię, a co to takiego jest? A, a, a moja była żona mówi: Słowicki, ja nie wiedziałem, że ty tak dobrze się ukrywałeś. A ja nie byłem agentem, tylko ja byłem e, tym, którego śledzono. No i ja jak zacząłem przygotowywać na pięćdziesięciolecie Kwantu materiały, pojechałem do Warszawy, do I P N-u i wziąłem trzy teczki. To nie naj, najważniejszych nie mam tam, gdzie jak śledzono Kwant. Tylko jak mnie śledzono, rozporządzenia pułkownika z M S W do, do, do Komitetu Partyjnego Politechniki, do, do Rady Uczelnianej S Z S P Słowickiego oddalić od studentów. Ja dziękuję za zaproszenie i bardzo się cieszę.